To jest ostatni weekend lata. My zapraszamy Was dzisiaj na wycieczkę do miejscowości Krauszów, ponieważ w Krauszowie powstała taka infrastruktura rekreacyjno-wypoczynkowa i chcemy ją zobaczyć, jak ona wygląda. A powstała w miejscu ciekawym, bo na takich stawach. Do tych stawów trzydzieści lat temu, albo nawet jeszcze więcej, ja jeździłem jako dziecko, żeby się kąpać ze znajomymi i, i z przyjaciółmi. No i chcemy zobaczyć, jak ta infrastruktura się zmieniła, jak to w ogóle wszystko wygląda. Pojedziemy fragmentem szlaku rowerowego wokół Tatr. Też kilka słów Wam o tym opowiemy. A jesteśmy w takim miejscu, w takim punkcie węzłowym w Nowym Targu. Tutaj za nami wznosi się hotel Skalny Dworek. Często jest wykorzystywany przez rowerzystów, którzy przyjeżdżają właśnie na szlak rowerowy wokół Tatr. Także tyle gadania i zapraszamy Was na tą krótką wycieczkę.
Cześć, jestem Manfred.
<laughs> Miło nam! Poruszamy się teraz szlakiem rowerowym wokół Tatr, który jak widzicie jest przepięknie wyasfaltowany. Natomiast przebiega po starej linii kolejowej łączącej Nowy Targ z Suchą Horą. Ta linia powstała w roku tysiąc dziewięćset czwartym i przetrwała do lat dziewięćdziesiątych, kiedy e, uległa likwidacji. Do czasów obecnych świadczy jedynie o tym obiekt takiego dworca kolejowego, do którego dojedziemy. Jest to Nowy Targ Fabryczny. Szlak przebiega przez kompleks leśny, który nazywany jest Bór Kombinacki i ta nazwa wywodzi się z, od Nowotarskich Zakładów Przemysłu Skórzanego, popularnie i potocznie nazywanych przez pracowników i mieszkańców Nowego Targu kombinatem, a który znajdował się dosłownie kilkaset metrów od tego miejsca w tym lesie. Ponieważ jest godzina w pół do dziesiątej, to ten ruch tutaj turystyczny jest jeszcze dość niewielki, ale już nas minęło kilkunastu rowerzystów. Mijają nas następni, a w międzyczasie jeszcze pojawiają się rolkarze.
Bo ta ścieżka rowerowa naprawdę nadaje się ponoć do treningów dla narciarstwa biegowego i często tutaj można spotkać kadrowiczów, a i również tą infrastrukturę upodobała sobie pani Justyna Kowalczyk, nasza najbardziej utytułowana zimowa biegaczka. My pomalutku dojeżdżamy do stacji kolejowej Nowy Targ Fabryczna. Stacja została wybudowana w pięćdziesiątym siódmym roku na potrzeby obsługi nowotarskich zakładów przemysłu skórzanego. Obsługiwała zarówno ruch pasażerski, czyli dowoziła pracowników do pobliskich zakładów, jak i ruch towarowy. I bodajże w dziewięćdziesiątym którymś roku została ostatecznie zlikwidowana i no i teraz został taki, taki budynek. I powiem szczerze, aż się prosi, bo jest w rękach prywatnych, żeby został zagospodarowany na potrzeby obsługi ruchu turystycznego. Być może jakieś noclegi, być może jakaś kawiarnia. Tego tutaj po prostu brakuje. I jeśli dojedziecie do takiego skrzyżowania, tych skrzyżowań to jest kilka. To jest cały taki system szlaków, którymi możecie sobie jeździć. Dotrzecie do takiego skrzyżowania, no to w tamtą stronę jest właśnie Ludźmierz, dojdziecie do Ludźmierza i do N Z P S Kombinat. No tak to się kiedyś dawniej nazywało. A my podążamy dalej w kierunku Krauszowa. No i dojechaliśmy do skrzyżowania. W lewo yy, wjeżdżamy na szlak Velo Dunajec, natomiast w prawo kieruje nas tablica do Ludźmierza. Nie polecamy Wam tego kierunku do Ludźmierza, do, do sanktuarium yy, Matki Boskiej Ludźmierskiej, z tego względu, że wówczas pojedziecie drogą publiczną, a my pojedziemy cały czas ścieżką rowerową i później taką drogą wiejską i pokażemy Wam moment, moment w którym należy odbić na właśnie to sanktuarium, bo na pewno jest to jedna z największych atrakcji kultu religijnego na Podhalu. No i wyjechaliśmy z terenu miasta Nowy Targ, wjeżdżamy na teren gminy wiejskiej Nowy Targ. Jest to bardzo duża, spora gmina, która w ostatnich latach inwestuje wyłącznie, znaczy może nie wyłącznie, ale bardzo mocno w rozwój turystyki, w tym turystyki właśnie rowerowej. No i szlak wokół Tatr przebiega, jak i również Velo Dunajec właśnie przez tereny tej gminy. A zaraz dojedziemy do takiego jednego z bardzo ładnych i malowniczych elementów całego szlaku wokół Tatr, czyli mostu kolejowego.
I przy tym znaku zjeżdżamy ze szlaku wokół Tatr i wjeżdżamy na szlak numer sto pięć, który doprowadzi nas do Ludźmierza. No i dalej będziemy się kierować w kierunku Krauszowa. I niestety mamy teraz najmniej przyjemną rzecz, czyli musimy przejść przez drogę. A dzisiaj jest sobota i ona jest bardzo ruchliwa, bo jeżdżą na... i jadą Słowacy na jarmark. No i dojechaliśmy do kolejnego charakterystycznego miejsca, czyli takiego skrzyżowania w miejscowości Ludźmierz. My kierujemy się w lewo. E, Niestety brakuje tu chyba oznakowania. Szlakiem numer sto pięć dalej jedziemy w kierunku Krauszowa. A wracając pojedziemy do Ludźmierza i pokażemy Wam taką pętlę przez Nowy Targ. No, także jedziemy. Chodźcie. No i urządziliśmy sobie krótki postój nad drugim stawem w Ludźmierzu. Staw nie nadaje się do kąpania. Jest to bodajże ten staw przeznaczony dla wędkarzy. Aczkolwiek ja pamiętam, że trzydzieści lat temu tutaj wszyscy przyjeżdżali, się kąpali. No ale to było trzydzieści lat temu. W chwili obecnej jest to niemożliwe. Jak się jechało?
Fajnie.
Coś więcej powiesz? Męcząca droga czy nie? Nie męcząca.
Bardzo dobrze się jechało, tylko niestety jest strasznie ciepło.
A przed nami zostało jeszcze jakieś piętnaście minut jazdy na rowerze i dojedziemy do celu naszej wycieczki. Także my się pomału zbieramy i jedziemy. Tym bardziej, że nad Tatrami pomału zbierają się takie chmury, a według prognoz po południu będzie burza. I kolejne skrzyżowanie przed nami. Jesteśmy już, wyjechaliśmy z Ludźmierza, wjeżdżamy do Krauszowa i jest tu oznakowanie. Szlak numer sto pięć, którym do tej pory żeśmy jechali od szlaku wokół Tatr, prowadzi w prawo, w kierunku Morawczyny, ale tam nie jedziemy. To będzie inna opowieść. Natomiast odbijamy w lewo i kierujemy się już na Krauszów.
Ściągnę okulary.
No i wszystko co dobre kiedyś się skończy i skończyła nam się ścieżka rowerowa i przez Krauszów już jedziemy taką drogą wiejską, ale niestety ona już jest z ruchem samochodowym. Podróżujemy z Jeremim, który niedługo będzie miał już siedem lat zacznie. No i wolimy jeździć ścieżkami rowerowymi. Ale mamy nadzieję, że skoro powstała taka atrakcja w Krauszowie, to ktoś podciągnie te kilka kilometrów z Urzędu Gminy Nowy Targ w kierunku stawów, żeby można było bezpiecznie dojeżdżać tutaj na rowerze. No bo myślę, że to o to chodzi. W tym momencie mijamy boisko sportowe i za trzy minuty będziemy na miejscu. No i dojechaliśmy. Jesteśmy nad stawami w Krauszowie. No faktycznie powstała tu infrastruktura, pojawiły się jakieś fotowoltaiki, jakieś solary oświetleniowe. Oczywiście, jak to bywa przy inwestycjach, kostka betonowa wyznaczająca ciąg pieszo-spacerowy. No i tu jest po lewej stronie staw. No więc zrobimy objazd wokół. Na mapach googlowskich wyświetliło się tutaj molo, czy jakoś tak, e, punkt widokowy. Więc zrobimy tutaj objazd. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, być może nie, jeśli nie jesteście z Nowego Targu, to dobrych trzydzieści lat temu, jak tutaj przyjeżdżałem jako dziecko, to nad tym yy, stawem w Krauszowie działał Jacht Klub Polski Nowy Targ, który miał swoją siedzibę w nowotarskich zakładach przemysłu skórzanego. Tutaj po prawej stronie znajdowały się takie, jak pamiętam, jak przez mgłę blaszane hangary. No i tam trzymali ten sprzęt. I tak patrzę teraz, jak byłem mały, to mi się wydawało, że jest takie duże. To jest bardzo małe jeziorko. No, trzeba mieć było sporo samozaparcia, żeby tutaj żeglować. No i źleśmy sobie pojechali, bo ten pomost, bo molem bym tego nie nazwał, znajduje się tam kilkaset metrów po prawej stronie, czyli w przeciwną stronę.
Dotarliśmy do celu naszej wycieczki. Jest tu kilkumetrowy pomost. No i tak się zastanawiam przez chwilę, czy Wam pokazać to, co, to, co tutaj jest. Że Wam pokażę. Jest tutaj kilka, nie wiem, naście miejsc parkingowych. No i taka zachęta dla turystów. Jakbyście chcieli przyjechać, a jesteście źle wychowani, to możecie się tutaj dorzucić. Z McDonalda, z K F C, z Biedronki, z czegokolwiek. Szkoda, że jest sobota. Ludzie podróżują i nikt tego nie sprząta. Czyli jeszcze kupa pracy przed włodarzami tego obiektu. A my sobie wchodzimy na pomost. To już któryś pomost w tym roku, nie? Były Mazury, była Warmia, <laughs> były Bieszczady.
No.
Pięknie. Patrzcie. No i dojechaliśmy do y, stawu w Krauszowie. Jesteśmy na pomoście, który może liczy, nie wiem, dziesięć piętnaście metrów. Y, to ma być chyba bardziej taka główna atrakcja y, tego <laughs> pięćdziesiąt desek.
pięćdziesiąt desek.
Tak? Liczyłeś? To być taka główna atrakcja tego miejsca. E, warto było tu przyjechać, jak się jechało, Jeremi?
Fajnie.
No, jechało się fajnie, bo szlak jest bardzo łatwy i przyjemny. Tym bardziej, że podróżuje się w fantastyczną infrastrukturą szlaku rowerowego wokół Tatr. To, co nam troszeczkę zepsuło tutaj e, wrażenia po przyjeździe, to są śmieci.
Śmieci. Śmieci.
To są straszne ilości śmieci. Chcemy wierzyć, że to jest taki wypadek przy pracy, że to miejsce zrobiło się teraz popularne, że zaczną tu przyjeżdżać ludzie, ale to też tak trzeba mieć na uwadze, że jak zaczną tu przyjeżdżać ludzie, to te kosze na śmieci, które tutaj są, są przepełnione, już nie przyjmują więcej opakowań z McDonalda, a i też mam takie obawy, że ten tutaj najbliższy teren wokół tego pomostu już pomału zaczyna się, nie powiem, że tonie, ale już znajdują się w nim śmieci, a obawiam się, że, że może być jeszcze tylko gorzej. Także kończymy tą część naszej wycieczki, my teraz wracamy i pokażemy Wam jeszcze, jak wrócić do Nowego Targu, nie jadąc szlakiem wokół Tatr.
Koło nas jest.
Znaczy nie, takim, nie w takim odcinku, jak do tej pory żeśmy jechali. Troszeczkę zmodyfikujemy i pojedziemy koło Sanktuarium Maryjnego w Ludźmierzu. No to chodźmy, panowie.
Koło nas są trzy butelki.
Trzy butelki?
No patrz. Raz, dwa i tam trzy.
Możesz wyłączyć.
Jeszcze.
I ponownie jesteśmy w miejscu, w którym żeśmy byli kilkadziesiąt minut temu. Z tamtej strony żeśmy przyjechali. Tam jest w kierunku szlaku rowerowego wokół Tatr. A my jedziemy teraz szlakiem numer sto trzy, który doprowadzi nas do samego Sanktuarium Matki Boskiej Ludźmierskiej.
W sumie na wizytę w sanktuarium to najbardziej z naszej trójki ubrany jest Jeremi. W koszulę, wprawdzie kolorową, ale z kieszonką boczną i z kołnierzykiem. Eleganckie spodnie, krótkie, ale z ładnym wzorkiem. No, wiedział, jak się wybrać na dzisiejszą wycieczkę. No i dotarliśmy do sanktuarium Matki Boskiej Ludźmierskiej. Tutaj za nami się znajduje, a w ołtarzu głównym jest cudowny obraz Matki Bożej. E, to jest to chyba najbardziej znany i najbardziej oblegane sanktuarium maryjne na Podhalu. E, tutaj kiedyś miało takie, wiele lat temu, chyba w sześćdziesiątym trzecim roku ubiegłego wieku, takie wydarzenie. Podczas uroczystości maryjnych ówczesny biskup krakowski Karol Wojtyła złapał berło. Ono się wysunęło z rąk figury Matki Boskiej. No i wielu upatrywało to jako znak, bo zapowiedź przyszłej, e, przyszłego wyboru na stolicę apostolską. W tamtą stronę jest ogród różańcowy, też można go zwiedzić. E, no i co wam tu jeszcze możemy pokazać? Teraz wam pokażemy taki przejazd takim skrótem. To nie jest żaden szlak, ale wielu, rower, wielu rowerzystów tędy jeździ. Skraca sobie po prostu drogę do Nowego Targu i wyjedziemy na ulicę Ludźmierskiej i następnie pojedziemy przez e, dawne zakłady N Z P S w Nowym Targu. I żeby wyjechać z sanktuarium w kierunku Nowego Targu, to musicie dostać się tutaj do ogrodu różańcowego i pomiędzy a, plebanią a domem pielgrzyma koniecznie tam, gdzie mieszkają księża.
Czy to plebanie? A gdzie oni mieszkają?
No tutaj po lewej stronie.
Wow.
No, więc wracając do tego, <laughs> pomiędzy plebanią a domem pielgrzyma drogą wyjeżdżacie i następnie w kierunku, i następnie skręcacie w prawo w ulicę, która się nazywa, zaraz wam powiem, bo nie widzę, ulica Zielona. Czyli w prawo i ulicą Zieloną jedziemy.
I w tym miejscu możesz wjeżdżać, no. I w tym miejscu jeszcze kilka słów, tylko zmienię sobie układ kamery. Jesteśmy nad Czarnym Dunajcem. W tamtą stronę jest w kierunku do miejscowości Czarny Dunajec, tam do Nowego Targu. Tutaj wzdłuż prawego brzegu prowadzi taka ścieżka gruntowa i dojedziecie nią do e, szlaku takiego rowerowego, który oprowadza wokół Nowego Targu. A my się będziemy kierować teraz do góry, po to, żeby przekroczyć ulicę Ludźmierską i wjechać w dawne zakłady N Z P S. Już wjeżdżamy na teren dawnego N Z P S-u. W tym miejscu to są pozostałości po takiej bramie wjazdowej, która tutaj miała taki charakter reprezentacyjny. W chwili obecnej tutaj mieści się mnóstwo zakładów. Na bazie dawnego N Z P S-u powstały między innymi zakłady Wojas, firma Demar, która produkuje również obuwie, wiele innych zakładów. I te budynki, które pozostały po N Z P S-ie, zostały przez te firmy zagospodarowane. Również znajduje się tutaj prokuratura, jak i sąd rejonowy. Budynek Straży Pożarnej Zakładowej został przekształcony w Państwową Straż Pożarną, czy przejęty przez Państwową Straż Pożarną. No i my teraz pojedziemy jedną właśnie z takich wąskich leśnych dróżek, która doprowadzi nas do miejsca, w którym rozpoczynaliśmy naszą wycieczkę. I jeszcze zrobimy jedną taką kryptoreklamę, no bo jedzenie jest niezwykle ważne na, podczas aktywności fizycznej.
Moja mama pracuje.
Góralska strawa, restauracja, bardzo dobre jedzenie, warto tutaj przyjechać. Panuje tutaj bardzo miła atmosfera.
No i wycieczka dobiegła końca. Jeremi zmęczony, Maciek też lekko głodny, zresztą ja też. Kończymy w miejscu bardzo charakterystycznym, bo za nami już jest wykarczowany las. Tędy będzie przebiegała obwodnica, a my za kilka minut dojedziemy do szlaku rowerowego wokół Tatr. Chcieliśmy Wam pokazać, że to jest taka krótka i bardzo łatwa wycieczka dla rodzin z dziećmi, którą możecie sobie nawet teraz jeszcze końcówką wakacji, czy już na jesieni bez najmniejszych problemów odbywać. W linku do opisu tego filmu zamieścimy Wam link do mapy, w linku do opisu, w opisie do filmu tego, w opisie do filmu zamieścimy link dotyczący mapy, gdzie będziecie sobie mogli te mapy wszystkie przeglądnąć, zapr- zaplanować jakąś wycieczkę. A my Wam dziękujemy za poświęcony czas i do zobaczenia na kolejnej naszej wycieczce. Nie wiem tylko, czy będzie rowerowa, czy będzie piesza w Gorce, ale na pewno gdzieś się wybierzemy.
Do zobaczenia w lesie.
Do zobaczenia w lesie.